Hejo, hejo, dzisiaj jest taka gra. Jakby co, sorry, że tak się ruszam, po prostu dzisiaj mam dużo energii, a nie wyszłam na dwór. I że, może później wejdę. Dobra, zaczynamy grę.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Nieźle na poziom. Jest gra Sigma Boy. Tung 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 Sahur. Klikamy w reklamę. Sorry. Siła wyższa. Ile szykuję palce. O, to się przyda. Jak takie krótkie reklamy, to miał. Co tu się wyświetliło dziwnego? To 3, 2, 1. Halo, halo. Gra mi się zacięła. Proszę chwilę poczekać. O, dobra, jest.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I just wanna play with you 'cause you're my favorite toy.
Po angielsku.
Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I'll make you my bitch, yeah, that's the shit that I enjoy. Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I just wanna play with you 'cause you're my favorite toy. Boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I'll make you my bitch, yeah, that's the shit that I enjoy.
Nie umiem angielskiego.
Boy, Sigma boy, Sigma boy,
I po prostu nie lubię śpiewać przy kamerą i tak dalej. Ani tańczyć. A już tańczyłam. Żałuję.
I'll make you my bitch, yeah, that's the shit that I
S, Skibidi Sigma. I jestem Sigmą. Jak to zrobiłam? Nie wiem. Dobra, żartujemy sobie, zrobimy tung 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 sahur. Jestem ciekawa tego. Po prostu dwa razy serca. O, nie zaczęło się.
Tung tung. Tung tung. Tung tung. Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut. Sahur.
Tung, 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 tung sahur. Tung, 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 tung sahur.
Indonesia Sahur represent. Hicieron que salga
Zapomniała kamerkę włączyłam, by się
No hay nada que hacer.
dziwili, jaką robię minę przy tym.
Madera del bosque embrujado. Empiezo a oler memes quemados.
To mi trochę dziwne.
Napolitano con parmesano.
Muszę się szybko
Mi nombre si no quieres ver.
skupić, żeby to klikać.
Sahur se puede aparecer.
Kurde.
Tocando tu puerta, ya no hay nada que hacer. Brainrot italianos pronto van a ver.
Kurde, spanikowałam. Ale sobie spanikowałam, bo się wystraszyłam tego. Co to za gówno mi się wyś... I, no nie, gra mi się zaczęła. No, po co mi dzwoni?
Piękno nas inspiruje. Piękno niezapomnianych chwil, które sprawiają...
Zaraz jemu zadzwonię. To i mu w łebie się postawi. Nie. Tak? <laughs> No mnie już denerwuje. Nagrywam filmik sobie. Sorry, musiałam tą muzykę.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Mamacita.
Dámela pa' aquí, dame pa' llevar. A mí me gusta como tú lo meneas. Muévete ese bam bam y grita.
Bienvenidos a la cripta.
Dame tu cosita, ah, ah. Dame tu cosita, ah. Ay, dame tu
Cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Teraz ujaj, czy jak to tam było? Zacina mi się gra świetnie. A to już napisał nie, ci nieładnie narysowałam. Znaczy namalowałam. Skopię to. Nie mi z klawicy. I to było trudne. Kurna. Dobra, tak kończymy dzisiejszy film. Bye.